Kościół katolicki a masoneria. Jest to, myślę, bardzo ciekawy temat. W tle jest oczywiście Sobór Watykański II i inne sprawy. Ludzie, którzy to analizują, często niestety nie opierają się na rzeczowych materiałach. Ja tutaj podchodzę do sprawy inaczej. Mam właśnie pismo, tytuł Masoneria XXI wieku, a w tym odcinku głównym tematem jest właśnie Kościół i masoneria. Zobaczymy sobie zatem, co o Kościele piszą sami masoni, dlatego że wydaje to loża masońska, loża, która funkcjonuje m.in. na Śląsku. Ona miała niedawno spotkanie otwarte w Katowicach parę miesięcy temu. Ja tam nie byłem na miejscu, natomiast miałem swojego człowieka, który mnie poinformował, co tam dokładnie się działo, no i przyniósł właśnie te materiały, jakie tam były kolportowane. Dzięki temu mogłem się z tym zapoznać i zrobić dla Was ten odcinek. Zachęcam do słuchania. Widzimy, że organizuje to szanowna loża Witelon. Tak się przedstawiają, podają tutaj swój adres i jakiś mail, także możecie tam wstąpić, jeśli naprawdę macie taką wolę. Widzimy, że ta loża należy do Wielkiego Wschodu Polski, jak to mają przedstawione na swoim logo. Pierwszy artykuł jest poświęcony sprawie ekskomuniki. Ma tytuł Ekskomunika za przynależność do wolnomularstwa, dawniej i dziś. Tutaj jest przedstawione to, że Kościół od samego początku de facto miał krytyczny stosunek do masonerii, że istniały antagonizmy pomiędzy tymi organizacjami, chociaż tak naprawdę już od samego początku zdarzały się pewne osoby z kręgów katolickich, które z masonerią sympatyzowały, ale to jeszcze temat na inne odcinki, będę o tym wspominał w moich następnych materiałach. Artykuł odnosi się tutaj do bulli Klemensa XIII, który faktycznie jako pierwszy papież zaczął pisać o masonerii. Dokonał tego w bulli In Eminenti Apostolus Speculo. Jest tutaj przytoczony właśnie cytat, który dotyczy tych spraw. Otrzymaliśmy publiczne informacje o szerokim rozpowszechnianiu się pewnych stowarzyszeń, zgromadzeń, o spotkaniach i zjazdach zwanych zazwyczaj Deliberi Muratori lub des François Maçon, czyli wolnomularze, albo też znanych pod inną nazwą zgodnie z różnorodnymi językami, w których ludzie wszystkich religii i wszystkich sekt, przyjmując pozory naturalnej prawości, wiążą się pomiędzy sobą układem tak bardzo ścisłym, iż według praw i statutów przed siebie ustanowionych w ogóle nieprzeniknionym i zobowiązują się pod przysięgą na Biblię i pod najcięższymi karami zachować w nienaruszonej tajemnicy wszystko, czego dokonują w mrokach tajności i sekretu. Następnie jest informacja, że ekskomunika działa natychmiast, jest wiążąca na mocy prawa i następuje automatycznie w chwili dokonania czynu, czyli przy chwili przystąpienia do loży masońskiej. Papież też określił w tej bulli, że akt rozgrzeszenia może dokonać jedynie on sam lub aktualny biskup rzymski, no chyba że już jest godzina śmierci tej osoby, która właśnie popełniła taki grzech. Następnym papieżem, który starał się walczyć z masonerią, był papież Benedykt XIV. Jak to jest opisane także w tym artykule, ogłosił on konstytucję apostolską Providas Romanorum Pontificum, w której wymienił szczegółowo przyczyny skazania i potępienia wolnomularstwa.
Pierwszą jest, że do, cytuję teraz, pierwszą jest, że do takich społeczności i zgromadzeń należą przedstawiciele wszystkich religii i sekt, z czego, co każdy może łatwo zrozumieć, wielka szkoda dla religii katolickiej następuje. To myślę, że jest bardzo ważne, o tym pisał też ten Klemens XIII, jak to widzieliśmy, no a w kontekście różnych wydarzeń, różnych doktryn, na przykład Soboru Watykańskiego II, jest to bardzo istotne, że to była pierwsza rzecz, na którą zwracano uwagę w przypadku właśnie tego, jak funkcjonuje masoneria. Cytuję dalej. Drugą przyczyną jest ścisły i niewybadany sekret, z którym chowają wszystko to, co się na ich spotkaniach dzieje. Trzecią przyczyną jest przysięga, którą zobowiązują się do zachowania najściślejszego sekretu, jak gdyby wolno było komukolwiek do tego stopnia cenić obietnicę i przysięgę, aby czuć się zwolnionym od odpowiedzi prawowitej władzy, która chciałaby poznać, czy w tego rodzaju zgromadzeniach tajnych nie czyni się nic przeciw państwu, religii czy prawu. Widzimy, że zwraca się tu uwagę szczególnie na te sprawy związane z tym, że masoneria łączy wiele religii tak naprawdę, ale także kwestie polityczne są tutaj bardzo ważne. Już jako drugi i trzeci punkt mówi się bardziej o możliwych wpływach politycznych. Znaczy, że ta rzekoma przysięga, która rzekomo ma po prostu bronić tych jakichś niby tylko kwestii rytualnych, w rzeczywistości może być to jakiś spisek polityczny i także przed tym jest obawa. To, co dotychczas czytałem, jest pewne znane w większości z Was, przynajmniej tak, no może mniej szczegółowo, tutaj zacytowaliśmy konkretne przykłady z tych bulli przeciwko masonerii, natomiast dopiero później robi się ciekawie, dlatego że stosunek Kościoła do masonerii jakby się zmieniał, także zmieniają się pewne sposoby patrzenia na przykład na te kwestie międzyreligijne Kościoła i także zauważa to ten artykuł. No i zobaczymy zaraz, jaki jest sposób patrzenia masonerii na te zmiany optyki, które miały miejsce w Kościele. Z tym, że zmiana tej optyki nie była de facto stopniowa, pierwotnie właśnie papieże, po tych wydarzeniach, o których mówiliśmy wcześniej, na ten problem masonerii reagowali coraz bardziej zdecydowanie. Ta masoneria, która była bardzo widowiskowa w tych pierwszych dekadach swojego funkcjonowania, stopniowo osunęła się w cień, ale de facto wydaje się, że wpływ na politykę miała coraz większy, czyli działo się to, przed czym ostrzegał papież Benedykt XIV, że pojawiają się to właśnie te wpływy polityczne i no są obserwowalne w różnego typu politycznych akcjach z XIX i później początku XX wieku. No z tym starał się walczyć, przed tym przestrzegać papież Leon XIII. W trakcie tego, jak on był papieżem, Stolica Apostolska wydała co najmniej 226 dokumentów, jak to jest zresztą opisane tutaj. Później papież Pius IX wydał Syllabus Errorum, także jest masa materiałów poświęconych tym sprawom. Zachęcam do zapoznania się na innych kanałach. A uwiecznieniem tego było hasło Benedykta XV, który ogłosił, iż katolicy wstępujący do sekty masońskiej względnie do jej podobnych stowarzyszeń, walczących z Kościołem i z legalnymi władzami cywilnymi, podpadają tym samym w ekskomunikę zarezerwowaną w Stolicy Apostolskiej simpliciter, z samego faktu. No czyli ta najwyższa forma, że sama to, co zresztą co wcześniej opisywał Klemens XIII, z samego faktu przynależności Ta ekskomunika następuje. No ale zaraz okazało się jednak, że masa osób, która niby się wiąże jakoś z katolicyzmem, ma do tej masonerii stosunek inny. I to jest właśnie najbardziej ciekawe. Autor artykułu twierdzi jednak, że niedługo po tym, jak Benedykt XV to ogłosił, to doszło do prób kontaktu pomiędzy masonerią a środowiskami katolickimi. Przodowali też w tym jezuici. Pisze on to coś takiego. Pierwsza z nich, to znaczy pierwsza próba kontaktu pomiędzy wolnomularzami a katolikami, wiąże się z działalnością ojca Hermana Grubera SJ, czyli jezuity, który korespondując od 1925 roku z niemieckojęzycznymi wolnomularzami, początkowo profesor Erich Bischoff, a następnie dr Kurt Reikl, zmierzał do przeanalizowania naukowego światopoglądowych podstaw Kościoła i wolnomularstwa w celu wskazania różnic, ale też znalezienia punktów stycznych. Ukoronowaniem tych działań była w czerwcu 1928 roku tzw. konferencja w Akwizgranie, gdzie obok Reikla pojawili się Eugen Lehnhoff i Amerykanin Ossian Lang, a przy boku podeszłego wiekiem ojca Grubera jego współbrat, ojciec Friedrich Muckermann SJ, czyli też jezuita. Sprawa z tym ojcem Gruberem jest dosyć zagadkowa, dlatego że inne źródła mówią, że on był raczej osobą mocno skonfliktowaną ze środowiskiem masońskim, pisał teksty antymasońskie, no ale z drugiej strony dowiadujemy się też, że źródeł dostarczało mu same loże, także był tu jakiś kontakt, no i później były też te próby jakiegoś dialogowania, co też jest faktem, no i optyka masonerii na ten temat jest dosyć ciekawa. Być może trzeba by głębiej wniknąć w sprawę, jeśli ktoś ma jakieś więcej informacji na ten temat, to warto napisać coś w komentarzu, bo to może lepiej naświetlić sprawę, ale idziemy dalej. Inna znacząca próba dialogowania miała miejsce na gruncie francuskim, gdzie w latach 1934-1950 ojciec Józef Berthelot, SJ, czyli jezuita, i wolnomularz Albert, zaraz zobaczę, jak się jego nazwisko czyta, Lantwin, Lantoine, taka jest literyzacja tego, prowadzili intensywną wymianę korespondencji. W efekcie Lantwin opublikował w 1937 roku skierowany do papieża Piusa XI głośny list do najwyższego kapłana, a ojciec Berthelot stał się później jednym z rzeczników pojednania między Kościołem a wolnomularstwem. I czemu dał wyraz w wydanej w 1952 roku książce Jezuita i wolnomularz – Wspomnienia o przyjaźni. W przypadku zatem tego ojca Grubera sytuacja nie jest do końca jasna, bo jego motywy być może były inne, że on naprawdę chciał z tą masonerią konkurować i dyskutował z nią z innych powodów. To jednak w tym przypadku, w przypadku pana Berthelota jest już całkiem inaczej, bo on jasno z tą masonerią sympatyzuje, publikuje też książkę, w której no, stwierdza wprost swoje sympatie, no i cytują to chętnie tutaj masoni publikujący właśnie Właśnie to pismo. Pomimo tego później, jak tu zaznacza autor, to święte oficjum i tak było przeciwko tej masonerii, no ale widzimy, że już te nurty promasońskie w kościele są de facto obecne dużo przed samym Soborem Watykańskim, parę dekad przed tym. No zresztą wiadomo, bo tam cały czas różni papieże starali się walczyć z tymi wpływami modernizmu, to już było dużo przed samym Soborem Watykańskim II, ale to właśnie tego typu doktryny później podczas Soboru Watykańskiego wypłyną, no i to będziemy zaraz widzieć w następnych fazach artykułu. Autor pisze tak. Kolejny etap wzajemnych relacji pomiędzy Kościołem to okres Watykanum II. Już w momencie, gdy pojawił się pomysł zwołania soboru, francuski prawnik Alec Mellor za aprobatą diecezy paryskiej opublikował pracę Nasi bracia odłączeni wolnomularze. Książka ta została odebrana jako wydarzenie przełomowe dla wzajemnych relacji, bo po raz pierwszy tak pozytywnie nastawienie do wolnomularstwa zostało zaprezentowane w publikacji opatrzonej kościelnym imprimatur. To jest szokujące, o tym wcześniej nie wiedziałem. Myślę, że bardzo ciekawa informacja. Widzimy, że tego typu pracę zaaprobowała nawet diecezja paryska i miała ona jakieś katolickie zezwolenie kościelne imprimatur. No także widzimy, że dosyć daleko to już sięgało, nawet później Kościół się wycofał z tego typu odniesień. Sobór Watykański nie sformułował takiego odniesienia względem masonów, żeby ich nazwać naszymi braćmi odłączonymi, ale takie koncepcje się pojawiały i pierwotnie nie spotykały się z jednoznaczną krytyką kręgów kościelnych, czyli widzimy, że ta masoneria miała mieć podobny status, jak dostali później Żydzi. Według niektórych zwolenników Soboru Watykańskiego II, gdy określano ich starszymi braćmi w wierze. Co do braci odłączonych, to takie hasło pojawiało się też względem protestantów, czyli to mieli być bracia odłączeni, ale bracia, nie? Czyli bracia masoni, bracia protestanci i bracia katolicy, tworzący wspólną familię chrześcijańską. Wydaje się, że taka koncepcja się kotłowała w umysłach niektórych autorów związanych z Soborem Watykańskim II, jak zresztą tutaj stwierdza tu autor. Tu niby były złudne nadzieje dla masonerii, że dojdzie do tego pojednania, bo faktycznie później Sobór Watykański nie ogłosił względem tej masonerii niczego takiego, ale jednak autor z satysfakcją stwierdza, że pojawił się ten dialog religijny, ta tolerancja religijna w Kościele i tak dalej. Ale być może jednak te nadzieje zostały jakoś zrealizowane, tylko to wszystko nie poszło tak oficjalnym trybem, bo nawet ten artykuł dostarcza nam argumentów, że tak właśnie było. O możliwym politycznym wpływie masonerii na Stolicę Apostolską mówi się w kontekście słów Jana Pawła II, który zdawał się publicznie zaaprobować aktywność niektórych osób związanych właśnie z masonerią i z niejaką lożą Kopernik, która funkcjonowała w Polsce i jakoś animowała ruch antykomunistyczny w naszym kraju, co opisuje w innych swoich materiałach. W związku z tym pojawiało się dementi Radia Watykańskiego, ale dementi, które jednak jest takie niejednoznaczne. To dementi zresztą tutaj jest także w tym artykule umieszczone.
Papież nie pobłogosławił masonerii. 11 września bieżącego roku rozgłośnia watykańska przypomniała, że w wieczornym wydaniu niedzielnych wiadomości Telewizji Polskiej przekazano informacje o odradzającej się rodzimej masonerii, jak również o rzekomej zmianie stosunku Kościoła katolickiego do wolnomularstwa oraz o papieskim błogosławieństwie udzielonym polskim masonom. W związku z tym faktem Radio Watykańskie zakomunikowało, że powyższa wiadomość jest po prostu zwykłą manipulacją, podobną do praktyk tygodnika Nie. Oficjalnie źródła w Stolicy Apostolskiej przypominają, że Ojciec Święty z reguły nie udziela błogosławieństwa organizacjom wolnomularskim czy też innym, które w swojej działalności zakładają walkę z Kościołem. Jeśli natomiast ktoś otrzymał personalnie grzecznościową odpowiedź na swój list, został potraktowany jako osoba prywatna i nie można tego w żaden sposób interpretować jako odpowiedź czy błogosławieństwo danej organizacji. Tą drogą redakcja polska rozgłośni papieskiej przestrzega również ludzi wierzących w kraju przed każdą podobną tendencyjną informacją, która zmierza do wprowadzenia w błąd opinii publicznej. Czyli media związane z Watykanem twierdzą, że nie było oficjalnie udzielonego błogosławieństwa masonom, tutaj konkretnie Loży Kopernik i działaczom Loży Kopernik, ale jedynie było prywatne podziękowanie. Znamy jednak treść listu, jaki Loża Kopernik wysłała do Watykanu. Ten list zresztą był opatrzony jakimiś pieczątkami masońskimi, więc nawet prywatne podziękowanie udzielone takie ludziom, przedstawicielom takiej organizacji jest dosyć dziwne. Trochę jest jednak inna optyka na tą sprawę ludzi związanych z masonerią. Gazeta, którą obecnie analizujemy, przytacza jedynie to dementi Radia Watykańskiego bez naświetlenia szerzej kontekstu, ale ten kontekst naświetla inne pismo masońskie, pismo Ars Regia w jednym z archiwalnych numerów, gdzie jest opisana cała sytuacja. Tam oni piszą w taki sposób. W listopadzie Kopernik otrzymał z Watykanu za pośrednictwem nuncjatury paryskiej następującą odpowiedź w języku polskim. Secretaria Status ex Quedibus Vaticanis, listopad 1978. Sekretariat Stanu wypełniający swój zaszczytny obowiązek niemniejszym powiadamia, że Ojciec Święty Jan Paweł II z prawdziwą radością przyjął wyrazy szacunku i życzenia przesłane z okazji powołania go na Stolicę Piotrową. W dowód wdzięczności udziela swojego apostolskiego błogosławieństwa, które jest zadatkiem obfitych darów niebieskich. Podobne podziękowania rozesłano zapewne do wielu osób i instytucji, ale nie ulega wątpliwości, że list Kopernika na papierze listowanym z emblematami masońskimi nie mógł ujść uwadze pracowników watykańskich i że odpowiedzi udzielono z pełną świadomością. W rok potem ogłoszono nową wersję prawa kanonicznego, w której znikł artykuł potępiający masonerię. Zdawało się więc, że Stolica Apostolska zrewidowała wreszcie swój stosunek do wolnomularstwa. Niestety, prawie że następnego dnia Święte Oficjum dla spraw wiary z kardynałem Ratzingerem na czele ogłosiło, że katolik należący do jakiejkolwiek obediencji masońskiej popełnia grzech. Jeden krok do przodu, jeden krok do tyłu, ale sprawa nie jest zamknięta. Treść tej odpowiedzi, o której piszą sami masoni, jest być może jakąś manipulacją. Być może ktoś to potrafi potwierdzić albo temu zaprzeczyć. Wiemy jednak na pewno, że do Stolicy Apostolskiej został wysłany właśnie list opatrzony emblematami masońskimi, jak jest tutaj mowa, oraz że została na niego przynajmniej udzielona grzecznościowa odpowiedź, bo to nam zresztą potwierdza to Radio Watykańskie, że grzecznościowa odpowiedź faktycznie była. Oni temu nie przeczą.
Tu później środowiska masońskie podają między innymi, jakby ta odpowiedź miała wyglądać i tam jest wprost mowa o pewnych błogosławieństwach które są zadatkiem darów niebieskich. No czyli musielibyśmy uznać, że jeśli faktycznie ta odpowiedź tak wyglądała, to według tego, co twierdzi Radio Watykańskie, no to to błogosławieństwo miało charakter, nie wiem, jakiś literacki, no ale to nawet jeśli to miał charakter literacki po prostu, to skierowanie czegoś takiego do osób powiązanych z masonerią, które powinny być ekskomunikowane z samego faktu tej przynależności, jest dziwne i wiele nam mówi o obecnej sytuacji. W każdym razie widzimy, że masoni są zadowoleni z pewnych zmian, które mają miejsce w Kościele, chociaż chcieliby, żeby te zmiany szły oficjalnie dużo dalej, choć być może nieoficjalne one poszły dużo dalej, no bo tak jak mówię, właśnie niektóre fakty to sugerują. Tutaj jest dosyć znamienne zakończenie tego artykułu, przeczytam cały ostatni akapit. A zatem, czy katolik może być wolnomularzem? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta i jednoznaczna zarazem. W myśl nauczania Kościoła to jest to coś nie do pogodzenia, a choć w dokumentach nie pojawia się już termin excommunicatio, to jednak nadal podkreśla się, że osoba będąca wolnomularzem znajduje się w stanie grzechu ciężkiego. Znaczy tu widzimy tę zmianę, że usunięto niby tą ekskomunikę, no ale nadal jest mowa o grzechu ciężkim. A jej status uznaje się za nieprawidłowy w odniesieniu do magisterium Kościoła. W ostatnich dniach, 13 listopada 2023 roku, Dykasteria Nauki Wiary w podpisanej przez prefekta Victoria Manuela kardynała Fernandeza odpowiedzi na prośbę filipińskiego biskupa Julito Corteza po raz pierwszy potwierdziła aktualność deklaracji z listopada 1983 roku, wskazując, że aktywne członkostwo w masonerii przez wiernych jest zabronione. Te sformułowania nie powinny budzić wątpliwości, choć równocześnie można nieco przekornie powiedzieć, że niekiedy ze środowisk wolnomularskich wybrzmiewają głosy mówiące o większej otwartości i o tym, że choć katolik nie może być wolnomularzem, to jednak nic nie stoi na przeszkodzie temu, by wolnomularz był katolikiem. Więc widzimy takie dosyć tajemnicze zakończenie tego artykułu, który zdaje się być jakąś sugestią, bo też te rzeczy są tutaj w cudzysłowiu, tak jakby to było jakieś odniesienie do realnych słów kogoś, chociaż nie jest tutaj podany przypis, możecie to sobie zinterpretować w różny sposób. To by było na tyle, dziękuję za uwagę. Do prasówki masońskiej mogę jeszcze powrócić, bo dopiero zacząłem omawiać nawet ten odcinek, chociaż to był faktycznie najciekawszy artykuł z tego numeru, ale można omówić jeszcze inne wydania masońskie. Także jeśli Wam się spodobała taka formuła, to dajcie znać w komentarzach, to będziemy to kontynuować. Nagram jeszcze drugi odcinek na temat tego numeru, może właśnie później na temat innych numerów, między innymi o tego Ars Regia, które tam wspominałem, też ma ciekawe informacje, no i możemy się dowiedzieć więcej o masonerii od samych masonów. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli Wam się to podobało. No i też ważne, żeby udostępnić materiał dalej, bo to pozwala zwiększyć zasięgi.